Izraela i Polski odbyło się spotkanie drużyn młodzieżowych. Walka o grę w finałach Młodzieżowych Mistrzostw Europy do lat dwudziestu jeden, a także o udział w turnieju olimpijskim w Atlancie. Polacy w pierwszym meczu zremisowali dwa do dwóch. Sądziliśmy, że nastroje poprawią nam się i to zdecydowanie podczas pojedynku pierwszych reprezentacji. Tymczasem nic z tego. Polacy wprawdzie zaczęli obiecująco i Roman Kosecki miał szansę na zdobycie bramki, ale to w zasadzie wszystko, co pokazaliśmy w pierwszej połowie. Nie, to nieprawda. Nie wszystko. Niewiele więcej pokazaliśmy w miarę upływu czasu. Pokazaliśmy, że ustępujemy pod względem szybkości, że nie stanowimy drużyny, że gramy niedokładnie, wolno, ślamazarnie, że popełniamy błędy, które rywal wykorzystał. Skończyło się na jeden do zera po czterdziestu pięciu minutach. Płonne były moje nadzieje i Państwa przed telewizorami, że polska drużyna w drugiej połowie wreszcie zaangażuje maksimum sił. Nic z tego, nie zaangażowała. Dopiero w końcówce, ale wcześniej straciliśmy bramkę po raz drugi strzelcem Ronen Harazi. W samej końcówce meczu Roman Kosecki zmienił tylko rezultat, ale nie obraz gry polskiej reprezentacji. Na nic zdały się zmiany, które dokonał Henryk Apostoł.